Grupa Romuald i Roman w naszym wrocławskim, jakżeby innym studio. Romuald Piasecki i Marek Łaciak. Czy 30 lat temu, 35 lat temu to było strasznie dawno? Czy wtedy planowaliście w ogóle coś na XXI wiek, czy to była zupełna abstrakcja, kiedy pisaliście ten utwór?
No, to była abstrakcja. Dzisiaj chyba trzeba będzie szybko zmienić tytuł. Przynajmniej na 22 zbliża się wiek.
No właśnie, ale dobra, się ten XXI wiek zaczął, a tymczasem nagle, no nie powiem, że zrobiło się głośno o zespole Romuald i Roman, ale wyszliście z podziemia albo z ukrycia.
No, można tak powiedzieć.
Co było powodem? Co stało się, że właśnie teraz? Ja wiem, że każdy moment jest tak samo dobry jak inny, ale to jest przypadek, że akurat na początku nowego wieku?
Chyba przypadek.
Znaczy przypadek jak zwykle musi być sterowany. Prawda jest taka, że w roku ubiegłym mieliśmy w Wrocławiu milenium i to milenium jakoś wpłynęło na środowisko muzyczne, żeby zespoły te, które były znane w Polsce poza naszą grupą, poza Romuald i Roman, jeszcze były dwie takie kapele, czyli grupa Pakt i grupa Nurt. I właśnie te kapele się zmontowały w ubiegłym roku i na bazie miłego comebacku tu we Wrocławiu, miłego przyjęcia przez społeczeństwo, przez ludzi, którzy byli na naszych koncertach, stwierdziliśmy, że trzeba się spotkać. A teraz prawda była taka, że koledzy się rozjechali po świecie. Romuald czy Piasecki był przez wiele lat za granicą. Romka Runowicza, Romana tego zespołu nie ma wiele lat we Wrocławiu, nawet nie wiemy, co się z nim w ogóle dzieje, czy jest, gdzie mieszka, wiemy, że wyjechał za granicę. Natomiast Jacek Baran, basista wtedy w zespole, który ma swoją kapelę wrocławską, stwierdził, że należy się spotkać i trzeba wrócić, ponieważ chciał pokazać młodzieży, jak kiedyś się grało rock'n'rolla.
Czy to oznacza, że wrócicie nie tylko na jednorazowy, jakiś okazjonalny koncert, tylko że macie troszeczkę szersze plany? Czy tak naprawdę na razie nie wiadomo, jak to się skończy i zostawiacie to jakby trochę własnemu losowi?
Mamy taką nadzieję, ale liczymy na sprzyjające okoliczności i dobry los. Być może będzie wszystko dobrze i dłużej.
No, czyli we Wrocławiu, mówimy we Wrocławiu, ponieważ w końcu jest to audycja ogólnopolska, może europejska. Zespoły polskie mają swoje comebacki. Oczywiście jest parę grup tych na topie, powiedzmy jak Perfect, Lombard, Skaldowie nawet właśnie krakowskie, które od wielu lat już grają. My mieliśmy dość długą przerwę, natomiast ciężko jest kolegom wrócić po wielu, wielu latach do grania, ale na szczęście wszyscy koledzy pracują zawodowo jako muzycy, więc byłem świadkiem dwóch pierwszych prób, które trwały bardzo krótko i stwierdzono, po co wam próbować, kiedy mamy to we krwi, te utwory są znane, tylko trzeba tekstów się nauczyć. I tak to poszło. I myślę, że to jest początek dłuższej może działalności zespołu.
Romuald i Roman, jedno jest pewne, nikt w Polsce wówczas nie grał tak jak wy. Teraz to chyba słychać nawet bardziej niż wtedy. Czy nie wydaje wam się, że w pewnym sensie przegoniliście trochę czas? To znaczy, że nie do końca jednak wówczas rynek był przygotowany na taką muzykę, jaką wyście proponowali.
No, wydaje mi się, że rzeczywiście troszeczkę wybiegliśmy.
Ja rozumiem, że było, przepraszam, ja rozumiem, że było uznanie krytyków, ja rozumiem, że graliście, ale tak naprawdę chyba zasługiwaliście na trochę więcej. Tak z perspektywy czasu można powiedzieć, bo wówczas no inaczej się to odbierało.
Dziękuję bardzo za uznanie, ale no być może tak miało być, że wyprzedziliśmy troszeczkę te style, które dzisiaj się pojawiają, dzisiaj się mieszają. No, trudno powiedzieć, jakby to się skończyło, gdybyśmy jeszcze dysponowali profesjonalnym, bardziej profesjonalnym sprzętem, bo ciągle, ciągle, ciągle brak.
To nawet słychać w tych nagraniach, dlatego że muzyka, którą proponowaliście, jakby wymagała jednak techniki. Tej techniki ja pomijam, że wtedy już w ogóle nie było, prawda?
Dzisiejszej powiedzmy.
A w Polsce to już w ogóle.
Tak, tak.
I czy nawet wówczas to było dla was trochę stresujące, bo jakby no nigdy nie brzmiało tak, jak mieliście to gdzieś w głowie.
Tak, ciągle mieliśmy ten problem z tym brzmieniem, że myśleliśmy, że to ma być, wiedzieliśmy, jak to ma być, tylko nie wiedzieliśmy, do czego się podłączyć, żeby to grało tak, jak myślimy, że to powinno tak brzmieć czy grać.
Czy to przypadkiem w takim razie nie jest tak, że XXI wiek was kusi także z tego powodu, żeby zrobić to jeszcze raz i być może uda się teraz osiągnąć to brzmienie, które wówczas było no trochę surrealistycznym pomysłem?
<laughs> No, jest nadzieja, że tak się stanie. Jest nadzieja.
Okej, to na razie trzymamy kciuki i słuchamy ciągle starych nagrań.
Dziękujemy bardzo.
Nie bardzo potrafię sobie wyobrazić, żebyście wrócili na estradę i nie zrobili na estradzie takiego show jak w tamtym czasie, ale oczywiście z wykorzystaniem nowoczesnej technologii. Czy to tak będzie?
No, chcielibyśmy bardzo, ale nie wiem, jest to bardzo trudne. Mimo wszystko.
Czyli, bo twórcą tych pomysłów właśnie, o którym mówiłeś, świetlnych, wizualnych, był Staszek Loze, nasz zespół przyjaciel, ale parę temu jak mu nas powiedział, słuchajcie, to w tej chwili już wymyślono wszystko na Europie, to już w tej chwili właściwie jest, to nie ma, gdyby to wrócić do początków, trzy projektory pracujące naraz, folia, wlewana tam kawałek jakiejś oliwy, jakieś cuda specjalnie robione przez nas, wirujące reflektory, to było dobre 30 lat temu, ale teraz to już jest taka technika, że to chyba trzeba coś innego wymyśleć i być może chcemy coś wymyślić, ale to jeszcze nie ten etap. Na razie chcemy się spotkać i pograć.
A czy dobrze zrozumiałem, że Staszek Loze jakby jest aktywnie z wami?
Jest z nami ciągle.
Ja głęboko wierzę, że wymyśli coś, czym zaskoczy i co akurat nie będzie polegało na, nie wiem, sprzęcie, który wprawdzie może kupić każdy, kto ma 50 tysięcy dolarów, tylko po prostu na pomyśle, tak jak wtedy, bo przecież to tak naprawdę nie o pieniądze, ale o kreatywność wtedy chodziło.
Tak,
Znaczy faktem jest tak, że w tym czasach, o których mówimy, czyli latach 60., końcówka 60., początku 70., to było coś innego w muzyce rozrywkowej w Polsce i być może w Europie, ponieważ to była awangardowa muzyka i awangardowy klimat, dlatego mówiło się psychodelic, wrocławski psychodelic, Romuald i Roman psychodelic. I mówiąc szczerze, w tej chwili spotykałem się z kolegami, pytam się, czy będzie coś takiego właśnie na koncercie. Mówimy, będzie namiastka, ale generalnie chodzi o spotkanie, zagranie tych właśnie utworów, które w tej chwili puszczacie na antenie w nowszym brzmieniu, w innej aranżacji, bo wiadomo, tej chwili technika jest taka, tam w tym utworze właśnie znasz ten dom, który puszczany przed chwileczką, taki jest motyw tak zwanej kaczki, wo, wo, wo.
Tego nie można powtórzyć, bo jej nie mam już.
Ale to było zrobione po prostu z takiego pedału używanego do maszyny do szycia, tylko wymyślił to Wojtek Hornowicz, nasz wspaniały akustyk, nieżyjący już niestety, który właśnie wymyślił to takie brzmienie, ponieważ myśmy słyszeli te brzmienia z radia, z Luksemburga i innych rozgłośni, a on to stworzył na miejscu opornikami, lutował i taki parę pedałów właśnie od maszyn do szycia przydało się nam na to brzmienie.
I nie spotkałem takiej.
No ale teraz będziecie korzystać z nowoczesnej technologii, ale z nią chyba nie przesadźcie, bo ta wasza kreatywność nie do końca, tak jak mówię, na wielkiej technice wtedy polegała tylko na tym, co dzieje się gdzieś tam w środku w głowie, prawda? I tu jest cała tajemnica. Wspomnieliśmy parę razy o tym wspólnym muzycznym spotkaniu, tak to na razie nazywacie, co z tego wyniknie, zobaczymy. Powiedzmy wszystkim, którzy będą szansę mieli to zobaczyć, gdzie i kiedy.
No, spotkanie po latach nastąpi prawdopodobnie 17 lutego 2001 roku. To jest sobota, godzina 20 we wrocławskim klubie artystycznym Stajnia 8A przy ulicy Sienkiewicza. 8A oczywiście.
Być może to jedyna i niepowtarzalna okazja, choć oczywiście chcielibyśmy, aby z tego wynikło coś więcej. Zaczynacie o 20. Pewnie będzie jasno, kiedy skończycie, czego wam życzę.
Dziękuję bardzo.
I chyba nie mówmy o tym, co potem. Poczekajmy na to muzyczne spotkanie i po prostu nie zapeszajmy.
O właśnie, tak. Słusznie.
Trzymamy kciuki. Bardzo dziękuję, że wpadliście do nas.
Dziękujemy bardzo również. Pozdrawiamy.
Dobrej nocy.
Dobranoc.